Witam Was serdecznie na Crazy Dog Club. Dzisiejszy odcinek nagrywamy w salonie Harley Dawidson. Przyjechaliśmy, żeby wybrać dla mamy motor, więc właśnie tutaj z moim pomocnikiem będziemy chodzić i szukać jakiegoś dla mamy motoru. Haruś już podobno znalazł, więc zobaczymy. Jest nowy Sportster, jest to mały motor zgrabny, więc najprawdopodobniej na taki motor się gdzieś na wiosnę zdecyduje. W większości motorów są to duże cruisery. Na mnie są troszeczkę za duże, za ciężkie, więc no, też musi być, pamiętajcie, że musicie się czuć na motorze komfortowo, żeby ta jazda była przyjemna. Więc idę szukać. Więc jesteśmy tutaj wśród motorków. Chodź, Haruś, chodź, coś wybierzemy. Pokaż. Idź pierwszy. Ubrania. Nie, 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 chodź. Nie, tu nie, to, zobacz. Poczekaj. Siadaj, chodź, Harutku. Usiądź teraz tu. Stój, zobaczymy, czy jakaś dla mamy bluza jest. O, zobaczcie. Damska, ale super. Zobaczymy, czy jeszcze idzie drugi. Jest i Marley. Chodźcie dalej, pokażę Wam. Chodź, chodź, Haruś. Zobaczcie, tutaj jest dla mnie motor, właśnie Sportster, wypuszczony właśnie w tym roku. On jest bardzo malutki. Tak to wygląda. Tutaj sobie, więc hej, ma Harley fajny? Chodź jeszcze. Haruś, chodź. Co jeszcze pokażemy? Ten też fajny. Podoba się? Chodź jeszcze tu zobaczymy. Harry. Chodź, Haruś. Haruś. Harry. Tu widzicie za mną takiego typowego, dużego Harley Dawidson cruisera. Bardzo fajny. Bardzo mi się też on podoba, no ale niestety dla mnie jest za ciężki i ja go nie utrzymam, więc to już musi być silny mężczyzna, <clears throat> ale wizualnie jest śliczny. A tu słuchajcie, jak nie macie pomysłu na prezent bożonarodzeniowy, możecie podjechać do Harley Dawidson i kupić fajne jakieś gadżety i na pewno nie jeden mąż, chłopak się ucieszy. Jaka cena? Już Wam mówię, na kubku nie ma. Może na tym?
No właśnie nie ma cen. Ale możecie kupić fajne gadżety. Ale również można kupić, słuchajcie, dla baby Harley Dawidson oraz jeszcze widziałam bardzo fajne czapki. Słuchajcie, taką, Haruś, taką weźmiemy dla taty. Taką weźmiemy dla taty. Zobacz, tu jest fajna, bo teraz jest modny ten haki z takim dużym napisem, więc super.
Było sporo stresu, ale nauczyłem się tych wszystkich klasycznych
O, w końcu Marley wybrał się. Chodź, chodź Marlejek. O, to właśnie Marley tak zwiedza salon Harley Dawidson.
Zamawiamy, przyjdzie, wydamy, a nawet jak kupię przypadkiem wcześniej coś, to i
Tak mu się chce bardzo. Nie będziesz? Nie będziesz nic wybierał?
no ale poczekałem się wszystko kupować,
O, Marley sobie pośpi.
i to się takie
A Haruś, Haruś z mamą. Haruś, podoba ci się?
Salon też wygląda, bo idziemy na no tam były weekendzie, no teraz nie, powiem szczerze, została chyba jedna czarna Pan America i na serwisie jest
Ten ci się podoba? To jest chyba,
sprzedawane.
nie wiem jaki.
To wyczekane też po prostu teren nie ma, no touringi to też chłopaki właśnie
Pan Ameryka chyba to jest, wiecie?
żeby mieć sezonu, żeby po prostu jeździć się właśnie
No. <clears throat> 1250. Sporo. Fajne? Dla taty. Tak?
No, tak, później przyszli auta, w ogóle jakiś dostępności,
Kupić tacie taki? Tyle motorów, co my zrobimy? Zobaczcie, wybrałam sobie model Sportster S. Jest malutki, zgrabny, bardzo mi się podoba. Fajnie, zobaczcie, jak mam nogi, mogę sobie tak stać. Jest wygodny. Dosyć spory, ale bardzo, bardzo wygodny. Bierzemy. <laughs>